Są i oni, najlepsi z najlepszych. Komando Foki. Długo czekaliście?
Jo, my jsme odolali k, k, ke každé pogodě, kurňa. Zmrzli jak preclíci, ani huba mě nemluví.
No. To co, jedziemy temu, temu tego zapytać o pozwolenie?
Ožerem ho a, a projdeme mu pole, no.
Aha, no dobra, no to taki plan jest. No to jedziemy. Witajcie kochani, w drodze na farmę żeśmy zobaczyli taki stary, nieduży las. Nie wiem, czy to może jakiś park kiedyś był. Są tu ścieżki porobione, tam poniżej dla pieszych, rowerzystów. Dzisiaj wieje akurat. Myślę, że na polu by nam głowę urwało, a tutaj fajnie można się schronić przed wiatrem. No zobaczymy, czy coś tutaj wyjdzie. Może jakieś monety współczesne, może jakiś silverek się trafi. Oczywiście jak coś znajdę ciekawego, godnego uwagi, to nakręcę i wam pokażę. Pozdrawiam serdecznie. Pierwszy dołek dość mocno biło i jest jakaś krągłość. No ja już mniej więcej chyba wiem, co to jest. To jest współczesna monetka. Jeden pi bodajże. Tak, jeden pikacz. No ale jakby nie było, jest krągłość. To się liczy. Kolejny dołek, bardzo płytko. Biło bodajże dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt sześć, jest kłódka. Ale nic ciekawego. Współczesna chyba. No fajna. Przy takim starym drzewie kolejny dołeczek. Sygnał jak dzwon. Równe dziewięćdziesiąt cztery. Ja już chyba wiem, co to jest. To jest na pewno silverek. Ale jaki teraz pytanie? Czy stary, czy młody? Jest bullhead. Ale piękny. Masakra, to chyba strzał dnia. Śliczny. O Jezus. Już mam kilka w swojej kolekcji takich, ale jeszcze nie mam takiego, żeby był taki ładny stan. Jednak lasy to lasy, pole to pole, kuźwa. No piękny. Ciekawe, czy rok będzie widać. Ale strzał. Petarda. tysiąc osiemset szesnasty. Ale śliczny. Znowu Adam się <laughs> będzie darł na mnie. Piękny. Kolejny dołek, sygnał równe dziewięćdziesiąt dwa, wysoko biło. Myślałem, że to jakiś znowu silverek, a to dwie krągłości, ale współczesne. Pikacze tak zwane. W jednym dołku.
No ale są monetki, to się liczy. Sygnał jak dzwon, skali brakło i takie coś wyszło. Nie wiem nawet, co to jest. Pierwszy raz w życiu widzę. No może jakiś zawór od bulbulatora, nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia. Jak ktoś się spotkał z czymś takim, to proszę, piszcie w komentarzach. Adam ryje jak dzik. Ale tu pięknie. No coś pięknego. Kolejny dołek, płytki, sygnał osiemdziesiąt pięć. Jest baba na wózku. One penny bodajże. Nie wiem, czy coś będzie widać, ale wieje dzisiaj masakra. Kolejny sygnał. Grubo ponad dziewięćdziesiąt. Płyciutko. I są dwie monetki. No ale to współczesne monety. Nawet dokładnie nie widać, co to jest. To jest chyba dziesięć pi, te starsze. A druga dwa pi. No ale są dwie monety z jednego dołka. Kolejny sygnał. Tym razem płytko, siedemdziesiąt równe. I jest kolejna obrączka od gołębia. Ciekawe, czy rok będzie widać. zero dwa. To może dwa tysiące drugi. No ładna. Jedzie do domu. Przyszłem do Jerry'ego, bo mnie zawołał. Piękny sygnał miał, no i ma coś ciekawego. Jerry, chwal się, co to jest? Na żywo.
Myslím, že to bude zábavka dětská.
Na,
Jo, to, to, to je plastik.
na żywo kopię.
Ale je tam, to je aluminium asi, to je hrozně lehký.
Aluminium, no.
Nějaký svatý tam je.
No, ładne. Ale już ciśnienie dwieście dwadzieścia, my myśleli, że to gold. A z drugiej strony?
Z drugiej strony Made in China. <laughs>
A to nie będzie silver?
Made in Germany.
Germany?
Není, to je hrozně lehký.
No, aluminium.
Aluminium.
No nic, następnym razem będzie gold. <laughs> I tak bywa. Pod takim małym krzakiem kolejny dołek. Sygnał osiemdziesiąt jeden. Jest jakiś ołów. To będzie chyba odważnik od starej wagi. To jest ołowiane, ciężkie. Tak, to odważnik. Tu jeszcze miał metalowe łóżko. No ładny. Wyszliśmy z lasu, znaleźliśmy taką polankę. Ale tutaj monety wychodzą, ale wszystko współczesne. No masakra, co dołek, sygnał to moneta jakaś. Tutaj stary funcik. Nic specjalnego, no ale fajny trening. Można ucho wytrenować, różne programy sprawdzić. No nie wiem, chyba tutaj na tym polanie na pięciu metrach kwadratowych wykopałem siedem monet. Kolejny sygnał siedemdziesiąt dwa równe. I jest jakiś kluczyk. Do chyba do tej skrzyni ze złotem. Teraz trzeba tylko znaleźć skrzynię. No ładny kluczyk. Kolejny dołek, sygnał osiemdziesiąt trzy cztery. Jest baba na wózku, ale jaka? Z one penny. Kawałek tylko monety. Większe pół. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Kolejny sygnał osiemdziesiąt sześć i jest monetka. Tych współczesnych to natrzepałem trochę, nawet nie włączałem kamery, bo to monotonia, ale tutaj jakiś stan George Halfpenny, że się tak uchował w ziemi. Piękny stan. A który rok to wam nie powiem. Kolejny dołek, sygnał równe siedemdziesiąt cztery. Mój rocznik. Pozdrawiam serdecznie oczywiście. I zobaczcie, kochani, co wpadło. Trochę przybliżę. Strasznie malutki ten pierścionek. Ale piękny. Silverek. Śliczny.
No coś pięknego. Adam to się biedny chłop załamie dzisiaj. Masakra. <laughs> Śmiać mi się chce. Pozdrawiam serdecznie. No witajcie kochani. Jerego i Adasia już znacie z poprzednich filmów. My już powoli będziemy kończyć. Ciemno się robi. Takie szybkie podsumowanie dnia. Zaczniemy od Adama. Nie wiem, czy będzie, nie wiem, czy dobrze będzie widać.
trzynaście, kurde.
trzynaście monet, no. Jeden silveryk. Który rok?
trzydziesty dziewiąty.
trzydziesty dziewiąty. Zbliżenie. Oj, cienko będzie widać. U Jerego grubo ponad pięćdziesiąt chyba monet.
Czekaj.
Też jeden silverek, czy dwa.
Já ti to spočítám potom, počkej. Letadlo?
Ładny samolot. No, teraz lepiej widać. Adam nam trochę podświetlił. Trochę monet. Jerry gdzieś koło sześćdziesięciu, nie? Może trochę więcej. Tutaj w Krabicy. Ładna odznaka w pudełeczku.
Nevím, co to je.
Tam jest silverek jakiś, samolot. Łuska z pierwszej wojny światowej, trzy piłeczki.
No nějaký jeleń na tom, koukej, to vidět.
Tutaj odznaka jakaś stara, no, jeleń. No i u mnie, u mnie siedemdziesiąt prawie monet.
Desaterák.
Ten silverek, bullhead, pierścionek malutki, obrączka. No i współczesne, i baby na wózku, i różne monety siadały. Także fajny, fajny, żeśmy dzisiaj trening mieli. I co tam, chłopcy, zadowoleni z kopania?
No kurde, jak najbardziej.
Ta?
Tym bardziej, że miejscówka była tak podjęta w ostatniej chwili. Tak najechaliśmy na w ciemno praktycznie.
W D.
Jak to blbě vyglądało, tak to dobře skončilo, no.
No, w ciemno. No, dokładnie.
No.
No to nic, kochanie. Do zobaczenia. Do następnego razu. Cześć, chłopcy.
Na razie.
Čau.
Siedem lasów, siedem gór, stare bajki pełne bzdur o mężczyznach, którzy jak ze snu, jak ze snu. Oczekiwań potem w chuj, biały konik klasy wór, odpowiedni wymiar tam i tu, tam i tu. Rzeczywistość jest gorzka. Jak